Cześć, zapraszam Cię na poranny flow. Ten odcinek to seria siedmiodniowego wyzwania, w którym zaczynamy każdy dzień porannym rozruchem. Usiądź w wygodnej dla Ciebie pozycji, zamknij na chwilę oczy, weź głęboki wdech i długi wydech. Zaobserwuj swój oddech, skieruj uwagę do wnętrza. Powoli otwórz oczy, weź wdech i z wydechem zapleć palce dłoni z tyłu za plecami. Przenieś dłonie na lewe biodro. Zrób obszerne koło głową w prawą stronę i w lewo. Weź wdech. Z wydechem jeszcze raz zapleć palce dłoni za plecami. Przenieś dłonie na prawe biodro. Zrób obszerne koło głową w lewą stronę i w prawo. Wdech. Z wydechem zapleć palce dłoni. Zrób koci grzbiet, cofnij klatkę do tyłu. Wdech do góry. Powtórz wydech, koci grzbiet. Wdech, góra. Jeszcze raz wydech. Wdech, wyciągnij ręce na macie. Staraj się wklejać klatkę do ziemi z wydechem. Na wdechu wyroluj delikatnie do podporu. Aktywizuj palce stóp. Na wydechu przenieś ciężar na stopy. Wdech płynnym ruchem przód. Wydech na stopy, wdech. Nie zatrzymaj ruchu. Wydech, wdech, przejdź mocniej na biodra, zegnij łokcie, otwórz klatkę. Pozycja kobry. Wydech, opuść, wdech, odepchnij, połóż biodra na stopy. Wdech, góra, wydech. Kilka razy płynnym ruchem. Aż wejdź do pełnego psa z głową w górę. Wdech. Ściągnij łopatki, otwórz klatkę. Wydech, zegnij nogi w kolanach. Podnieś biodra do góry, pies z głową w dół. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Wdech.
Wydech. Wdech. Zostań w psie z głową w dół i pozginaj raz prawą, raz lewą nogą. Poprzechodź z nogi na nogę. Wdech, wyciągnij jak najwyżej prawą nogę. Wydech, przyciągnij kolano do klatki. Wdech, prawa noga góra, wydech, kolano do klatki. Wdech, aktywizujemy kor, pępek zasany do kręgosłupa. Ostatni raz wdech, z wydechem przenieś stopę do przodu, do wypadu. Wdech, ręce góra, wydech, odepchnij od nogi z przodu. Wdech, dół, pogłęb wypad, odepchnij górę. Jeszcze dwa razy nisko. Odepchnij nisko. Odepchnij, połóż lewe kolano na matę, wyprostuj prawą nogę, aktywne palce prawej stopy. I poprzechodź biodra do przodu i cofnij do tyłu. Do przodu, do tyłu. Mobilizujemy teraz biodra. Do tyłu. E, wróć. E, do wypadu. E, wdech. E, góra, z wydechem przyciągnij lewą stopę do pośladka. Rozluźnij. Prawa ręka do góry, mocny skręt w ciele. Spójrz za prawą ręką w niebo. Połóż lewe kolano z powrotem na matę. Sięgnij prawą dłonią do lewej nogi, lewą rękę wyciągnij do góry, do nieba. I wróć. Cofnij prawą nogę do tyłu, do psa z głową w dół. Sięgnij lewą nogą wysoko, wdech, wydech, kolano do klatki. Wdech, wydech, kolano do klatki. Aktywny brzuch, jeszcze dwa razy. Budzimy kor, aktywizujemy kor. Do pracy, wdech, wydech, kolano do klatki, połóż stopę do przodu, do wypadu. Ręce do góry, dokręć prawe biodro. Z wydechem odepchnij się od lewej nogi do góry, stabilna lewa noga. Wydech, góra, wdech, zejdź nisko, jeszcze dwa razy, wydech, wdech, nisko, wydech, rozluźnij, połóż prawe kolano na ziemię. Z wydechem cofnij biodra do tyłu, aktywna, zadarta lewa stopa. Do przodu i do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu. Zostań mocno, pchnij biodra Lewa ręka do góry, mocny skręt w ciele. I podnieś się do góry, prawe kolano na matę, sięgnij lewą dłonią do prawej nogi. I wróć na lewą nogę. Cofnij lewą stopę do psa z głową w dół. I wróć nogi do podporu. Wdech, wydech. Pozycja dziecka. Wdech, wróć do podporu. Nie zatrzymuj. Wyciągnij lewą nogę i prawą rękę. Wdech. Z wydechem złap prawą dłonią lewą stopę i wyciągnij. Mocno pchaj klatką do przodu. Wyciągaj nogę. Wdech i wydech. Opuść, cofnij biodra, wydech. Wdech, płynnym ruchem wróć. Wyciągnij lewą rękę, prawą nogę i złap, sięgnij lewą dłonią za prawą stopę. Wyciągaj tyle, ile możesz. Wdech, wydech, opuść, cofnij biodra na stopy. Wdech, wróć do podporu, przenieś biodra do psa z głową w górę, wydech, pies z głową w dół. I podejdź stopami na początek maty. Weź wdech, wydech, ręce do klatki. Wdech, góra, wydech, zapleć palce dłoni z tyłu za plecami, otwórz klatkę, sięgaj klatką do ziemi. Wyciągaj dłonie za siebie i od dłoni jakby cię ktoś pociągnął. Za dłonie otwieraj klatkę, sięgaj za siebie. Jeszcze dwa razy klatka, dłonie do maksymalnego punktu. Wyciągaj do nieba. Wdech. Ostatni dół. Wyciągnij do góry. Weź wdech. Przyciągnij lewe kolano do klatki. Proste plecy. I sięgnij nogą do tyłu za siebie. Do wojownika pierwszego wdech. Z wydechem otwórz wojownik drugi, prawe kolano nad stopą. Sięgnij lewą ręką. Możesz przejść niżej, jeśli zasięg Twoje możliwości Ci pozwalają przejść do pełnej pozycji albo zostać z łokciem nad kolanem. Lewa ręka na lewą nogę, w nogach nic się nie zmienia. Sięgnij prawą ręką do przodu. E, wróć. E, wróć. Przejdź do wypadu. Wdech, ręce góra. E, wydech do przodu. Dostaw lewą stopę do prawej. E, wdech, wydech, ręce do klatki. Przyciągnij lewe, ko- prawe kolano do klatki. Przytrzymaj wdech. Z wydechem cofnij prawą nogę do tyłu, do wojownika pierwszego. Przytrzymaj. Wdech z wydechem otwórz biodra, wojownik drugi, lewe kolano nad stopą i wyciągnij prawą stronę ciała. Znajdź swoją wersję, tak żeby poczuć maksymalne otwieranie klatki, otwieranie w biodrze i prawa ręka na prawą nogę, wyciągnij lewą stronę ciała. E, wróć do wypadu, ręce góra, wdech, e, wydech. Odłóż, dostaw, prawa stopa do lewej. E, wdech i wydech, ręce do klatki. Z wdechem wejdź na wysokie palce, wydech, zegnij nogi w kolanach. Przejdź do siadu. Przyciągnij nogi do klatki, wdech, wydech, zaokrąglij plecy. Wdech, góra, wydech, zaokrąglij plecy. Wdech i z wydechem bujnij nogi za siebie. I do siadu jeszcze dwa razy. Za siebie, do siadu, za siebie. Jak dasz radę, zostań z nogami za siebie, wyprostuj nogi, przejdź do pozycji pół. I powolutku, kręg po kręgu, opuszczaj kolana na matę, przyciągnij nogi do klatki. Pobujaj na boki, rozluźnij, rozmasuj lędźwia. Wyprostuj lewą nogę, prawa noga przyklejona do klatki. Przenieś nogę na skos przeciwny, prawy bark przyklejony do ziemi. I wróć, przyciągnij. Lewe kolano, prawa noga prosta na macie, rozluźniona. I przeciągnij na prawą stronę, przeciwny bark lewy przyklejony do ziemi.
Rozluźnij. I zrób dwa kółeczka kolanami na zewnątrz i dwa do środka. Przyciągnij kolana do klatki, przejdź do siadu i usiądź, nogi skrzyżowane. Weź wdech. Z wydechem wyciągnij jedną stronę ciała i drugą. Wróć do środka, weź wdech. Wydech, ręce do klatki. Zamknij na chwilę oczy. Skup się na oddechu i podziękuj sobie, swojemu ciału za to, że towarzyszyło Ci dzisiaj. Dzięki. Życzę Wam pięknego dnia.